Hejka, tutaj Koniara zero zero dwa zero i chcę wam dzisiaj pokazać, jak zrobić kantar dla koni Schleich. Będziemy potrzebować konia, pistolet z klejem, szczypce, nożyczki, kółeczka, piórowy spinacz, wstążkę i zapałki. Zaczynamy <clears throat> przyklejając kółeczko. Ja mam akurat pięciomilimetrowe do wstążki. Bierzemy od <clears throat> odtąd do drugiej strony, odmierzamy i ucinamy. Przyklejamy drugie kółeczko. Do, na, do kółeczka przyklejamy pasek, na który nawlekamy <clears throat> kółeczko, jeszcze jedno. Teraz odmierzamy sobie dalszą część nachrapnika, ucinamy i sklejamy. Tak to powinno wyglądać. Teraz do tego kółeczka przyklejamy wstążkę. Odmierzamy, ucinamy i przyklejamy następne kółeczko na jej końcu. Tak samo robimy <clears throat> z drugiej strony. Następnie do prawego kółeczka przyklejamy wstążkę. Zakładamy koniu na pysk nasz kantar. Odmierzamy pod gardle i teraz możemy wybrać albo zrobić zapinane w tym miejscu pod gardle, a ten pasek tutaj zostawić no cały, w tym miejscu zrobić zapinane pod gardle, albo zrobić normalne podgardle i tutaj ze sprzączką. Ja zrobię z normalnym podgardlem. <clears throat> Gdy przykleimy już całe podgardle, do lewego kółeczka przyklejamy krótki pasek i teraz trzeba zrobić sprzączkę. W taki oto sposób robimy sprzączkę. Tak. Gdy już przykleimy wstążkę po lewej stronie, do prawego kółeczka przyklejamy wstążkę. Sprzączkę po lewej i do prawego przyklejamy wstążkę i odmierzamy sobie <clears throat> daną długość tego naszego paska, jaką chcemy. Ucinamy po skosie i przy pomocy ognia, świeczki albo czegośkolwiek opalamy tą naszą końcówkę. Jak się nie udało, bo mi się spaliła, a nie opaliła, to najlepiej to robić na ściągniętym koniu, ale już tam tyle razy to robiłam, że... <clears throat> I nasz kantar jest gotowy. Tak. Um.
Myślę, że nie usnęliście na tym tutorialu. Dziękuję Wam za oglądanie. <clears throat> Wiem, nie piszcie, że o, takich tutoriali jest już yy, masę i jeszcze więcej, czy po co robić taki tutorial, yy, bo takich jest już dużo. Robię, bo lubię. Tak samo jak takie, nie obrażając oczywiście nikogo, dziewczyny, które dopiero zaczynają zbierać szlejchy, robią sobie tutorial, jak zrobić kantar z mulin. Takich tutoriali jest już ponad setka polskich. Dziękuję Wam za oglądanie, cześć i pa pa!